Hej, hej moi drodzy, witam w kolejnym update'cie. Kolejny spokojny dzień w Docity. Ach, ściągnąłem parę modów odnośnie farm. Zaraz wam pokażę też, nie wiem, te mody, które poznikały mi te centra recyklingu, szpital i tak dalej, to były z Wigonu i nie wiem, dlaczego cały Wigon mi się odsubskrybował. Zasubskrybowałem jeszcze raz co niektóre i uzupełniłem braki. Natomiast co do całej tej strefy tutaj rolnej, no to mam trochę jeszcze modów dodatkowych i postaramy się tutaj coś zrobić. I teraz kolejna rzecz, bo bardzo często pytacie, czy ja udostępnię swoją paczkę modów. Moi drodzy, mam niektóre mody już dawno, które chciałem wykorzystywać, ale po prostu nie mogę, bo mi się gra wykrzacza, no jak to tylko załaduję. Z modami to jest tak, że one są robione przez społeczność graczy i no nie do końca one są kompatybilne jedne z drugimi. Ja mam ich mnóstwo, bardzo dużo po prostu mam zasubskrybowanych, a nie używam, bo coś po prostu pierniczą mi w tej grze. I niedawno całkiem dopiero pokażę Wam. Udało mi się zainstalować, to jest chyba to jest to takie narzędzie Landscaping Tools, gdzie mogę sobie, zobaczcie, zmieniać różnego rodzaju podłoża i to chciałem, przepraszam, to chciałem już dawno mieć, ale kurde, no nie działało mi, no i polecam, fajny mod jest. Tym bardziej, że zobaczcie, dzięki temu mogłem zrobić pole, które wygląda, mniej więcej wygląda jak pole, ale nie jest kwadratowe. Nie do końca. Tutaj można taki fajny, bo chciałem tutaj odstęp zrobić zielonego troszkę. Tak jak tutaj jest na przykład na drzewa. Nie do końca to można po prostu, zobaczcie, tutaj mamy równo pojechać. O, no takie brzydkie te powstają kwadraty jakby. No ale okej. Coś tu jest, coś tu działa. Pisaliście mi też odnośnie elektrowni atomowej, żeby zrobić jakiś duży zbiornik wodny. Z tego względu, że potrzebna jest duża ilość wody do chłodzenia reaktora. Ale too late. <laughs> Już tutaj mamy ogarnięte, bo ja tutaj dołożyłem troszkę tych farm. I powiem wam, że to całkiem fajnie wygląda nawet. Całkiem ciekawie to się prezentuje i teraz tak, z tymi farmami będziemy przechodzili aż gdzieś dotąd. Myślę, że ta cała powierzchnia to będą też farmy.
No, powinno być ok. I dzisiaj się zajmiemy, może podpatrzyłem też u innych youtuberów, jak to wygląda. Dzisiaj się zajmiemy też farmami, ale te farmy troszkę, troszkę inaczej będą dzisiaj wyglądać. Natomiast tak, na pewno zrobię jeszcze takie kwadratowe tutaj gdzieś w tej części, żeby postawić tutaj na środku tych pól te wiatraki. One bardzo fajnie się tu komponują przy autostradzie. Zresztą jak jeździcie po Polsce, to widzicie przy autostradach, widać takie na polach wiatraki. I dobra, zróbmy pauzę i zróbmy coś. Droga. Myślę, że czy mi się tu uda cośkolwiek zrobić? Nie byłoby źle. Dobra. Przelećmy. Może tak, żeby nie było. Usuńmy to. Usuńmy to. I usuńmy to. I te wiatraki tutaj wrócą na bank. Dobra, mamy drogę. Dajmy ją gdzieś tutaj, dotąd. O. No, tu krzywizna, ale to nie przeszkadza nam. Nie, nie musi być wszystko idealnie równo. No i dobra, polecimy sobie na przykład jedną drogą gdzieś dotąd. A może gdzieś nawet dotąd. I tutaj chcę zrobić też pola. Nawet takie kwadratowe, nie? Może tak. Może zrobimy tak. Coś w tym stylu. Bum. Okej. Całkiem spoko to może wyglądać. Jeżeli to na przykład pozamykamy. Tu zrobimy takie. No to chyba nawet równo nie jest. Ale nie, no to może wyrównajmy to ładnie. Bo chcę zastosować te... Czekajcie, czekajcie. Tu pójdziemy dotąd i... No, come on. Nie mogę. To muszę przedłużyć. Chcę zastosować te kwadraty, bo one bardzo ładnie wyglądają, bo to, co ja zastosowałem, zobaczcie, to, co zastosowałem tutaj, no to jest takie pomalowanie terenu tylko. Nie do końca to piękne jest. Tak samo tutaj to wygląda jak jakieś...
Nie wiem, jakaś pustynia, nie? Tutaj. Natomiast zobaczcie, tutaj eleganckie farmy. Tak samo tutaj. Dorzuciłem nawet trochę beli. Tylko o, pomiędzy łączeniem dziura w mapie się robi. No ale musimy to przeżyć. No i dobra, lecimy. Dobra, puśćmy, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. I teraz te nasze wiatraki. Dobra, postawmy jeden tu, jeden tu i jeden tu. O. Okej. Jakoś to działa. Pewnie nie mają wody. Już mają. Prąd też mają. Zobaczmy, czy to łączy się wszystko. Łączy się ładnie. I co tu nam powstaje? Ciekawe budowle. Okej, to jest taka pierwsza rzecz, którą chciałem zrobić. Kolejną rzeczą to myślałem, żeby zrobić teraz coś takiego, jakieś takie miasto, przypuśćmy. I jak ja bym to dał na przykład tak tutaj stąd drogę gdzieś tu i droga by się łączyła na przykład z tą i możemy to zrobić o W ten sposób. Zobaczmy. 12 do 15, nie? 14 do 14. O, piękny zakręt. 12 do 14, 13 do 14. Coś w tym stylu. Oczywiście tutaj byśmy znowu zrobili dzielnicę przemysłową. Dobra, najpierw dzielnicę trzeba zrobić. Weźmy taki duży, o. Okej.
No okej, moi drodzy, trochę farmy tutaj zrobiliśmy. Brakuje oczywiście pracowników. To nie dlatego, że brakowało miejsc pracy, tylko moi drodzy, to jest taka pętla, że jest bardzo dużo starych, umierają, później wprowadzają się młodzi. Zobaczcie, teraz wymrą, bo popatrzcie. Miejsc pracy jest, a nikt się nie wprowadza, zauważcie. To nie dlatego, że się wyprowadzają, bo nie ma miejsc pracy, tylko dlatego, że umierają, bo są starzy już. I dopiero na miejsce tych starych, jak wymrą, przyjadą młodzi w te mieszkania, które tutaj mamy i zaczną pracować. Dlatego to bym musiał do przodu dużo dać. Na razie się katastrofa w mieście zrobi, ale za chwilę, za chwilę to wszystko opanujemy. Dobra. Tutaj powinny powstać później tereny przemysłowe, ale w międzyczasie jeszcze sobie chciałem jakieś drzewka posadzić tutaj, żeby to lepiej wyglądało. Może pojedynczo tym razem. Pach, pach, pach. Nie wiem, jak tutaj z jakością klatek to będzie wyglądało. Zobaczymy. Może nie będzie jakoś fatalnie. Nie będziemy też tutaj dużo drzew sadzić. No tak troszeczkę, żeby było widać, że tu tak pusto nie jest. Dobra, tutaj może ze trzy posadzimy. Tu może jeszcze jedno. No i powiem wam, że całkiem spoko to zaczyna wyglądać. Jeszcze tutaj jakoś to udekorujemy. No i teraz widzicie, tutaj rolnicy hodują te wszelkiego rodzaju krzewy, choinki, tuje to są akurat. Może choineczki też jakieś damy, żeby hodowali. No i to idzie na miasto później. Tu też nie ma ludzi do pracy, ale to spokojnie mówię, że to wszystko się nam wyrówna po pewnym czasie. Damy tu i tu jedną. Może tak jedno tu, jedno tu. Tu i tu. Damy też jedno tu. Elegancko, elegancko. Tu, tu i tu.
No i oczywiście to tutaj troszkę jeszcze sobie, myślę, że już po nagraniu dorobię. Aha, jeszcze tylko musimy zrobić, damy to. Czekajcie, bo tutaj chyba trochę za... Ja 20 tutaj dawałem, nie? No dobra, zróbmy. Tak jest. Pach. O, niech sobie tutaj też drzewka rosną. Czemu by nie? Ten Prop Line Tool jest normalnie wspaniały. To jest taki zarąbisty mod, jakbym to miał pojedynczo rzucać, to bym się normalnie... Okej, moi drodzy, no farma wygląda całkiem, całkiem sympatycznie. Jest ładnie, jest kolorowo. Wiatraczki się kręcą. No do tych wiatraczków można byłoby dojście takie zrobić ze ścieżki, ale nie wiem, nie wiem. Zastanowię się jeszcze. No, jak to się wykończy całą tą strefę, to naprawdę będzie fajnie to wyglądało. O, i już zaczynają się ludzie wprowadzać. No, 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 no. Ja zapomniałem co? Zapomniałem tutaj zrobić to. Czekajcie. Jak to było? To i daj. O właśnie, rolniczą działkę, a nie kurde. Dobra, oczywiście woda jest potrzebna tutaj. No i pewnie, że jest potrzebna. Wcale się nie dziwię, że damy dotąd i tak powinno działać. No i zobaczymy. Widzicie, już się wprowadzają ludzie, a wcale mieszkań nie dobudowałem i zaraz tutaj to wszystko spadnie i znowu będzie potrzeba. To się to pozmieniało, widzę. Aha, bo one opustoszały. No okej, no okej. Tutaj coś zaraz się pojawi. Nie ma prądu. No, wcale się nie dziwię. Prąd jest. Weźmy sobie ten. To jest to. Ten kabel podziemny. Pomyślmy. Gdybym go dał tu i tu i jeden tu. No dobra, powinien prąd być.
Kurde, mogłyby tu jakieś szklarnie powstać, a nie GMO, <laughs> jakieś elewatory. Spoko. Spoko, nad tym jeszcze popracujemy. Naprawdę kawał mapy jest zrobiony. Zmieńmy tylko o troszkę prędkość tego wszystkiego. Teraz oczywiście tutaj będą się ludzie wprowadzać. No myślę, że ta strefa naprawdę świetnie wygląda. Kurde, jak kolorowo. Ja to jeszcze sobie tutaj troszkę wykończę, bo to rzeczywiście troszkę ładnie wyglądało. Tu jakąś trawkę dam chyba taką pojedynczą. Jakieś borówki. Jeszcze banany można byłoby <laughs> zrobić. No nieźle, nieźle. Dobra, moi drodzy, na dzisiaj tyle. I widzimy się w kolejnych odsłonach Cities Skylines. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.